Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj pokażę się Wam w kadrze, chociaż tutaj w piwnicy nie za bardzo są na to warunki, ale chciałem Wam pokazać masę odpadów, które będę starał się dzisiaj tutaj zainstalować. I idąc po kolei, chciałbym po pierwsze podziękować za to, że <laughs> doradziliście mi, w jaki sposób dobrać się do kostki z włókien. Wiem, że trzeba to zrobić w poprzek. Świetna sprawa, później tam zajrzymy do pojemniczka. No i będzie dzisiaj też odcinek, ja bym to nazwał, dla trochę ludzi o mocnych nerwach, ponieważ tak się zdarzyło, że choroby plus nawał pracy zmusił nas do zajęcia się innymi, mnie, do zajęcia się innymi rzeczami niż dżdżownice przez 2 tygodnie. W związku z powyższym nie zrealizowałem tego, co Wam obiecałem. <clears throat> Nie zasypałem niektórych pojemników ziemią. W związku z tym mam tutaj całą masę much. I dzisiaj między innymi będę walczył z tym, żeby się ich pozbyć. Wszystkie pojemniki będziemy musieli poprzykrywać. Natomiast rozpocznę od tego drobnego elementu, czyli właśnie włókien, które już po chwili, poczekajcie, tylko zejdę już teraz kadrem właśnie tu. Zobaczcie, to jest tylko niecałe 24 godziny, a już tutaj jest świetnie. Nie ma już tej wody. Dżdżownice tutaj, jak widać, zaglądają. O, nawet je pokażę Wam. Tutaj w ogóle się już też także, o, no i mamy to samo, ciąg dalszy, ciąg dalszy, bardzo duże ilości. To jest taki już mój odruch, że jak jest większe skupisko, to ja sięgam po pudełko i wyciągam, chociażby z tego względu, że będę je wkrótce przenosił, ale tak jak mówiłem, to pewnie będzie następny odcinek, poza tym, który dzisiaj zrobimy w temacie przysypania tego dziadostwa, które powstało przez po prostu wrzucenie odpadów. Tak nie powinno się zrobić i trzeba o tym pamiętać, że po wrzuceniu odpadów należy koniecznie je przysypać. Także super sprawa i będziemy to odsączać i wyłapywać dżdżownicę troszkę inną metodą, ale o tym za chwilkę. Zobaczcie, co się dzieje właśnie w tym jednym z pojemników.
który ja zostawiłem. No, widzicie, co się tutaj dzieje. Widzicie, co się tutaj dzieje. Mówiłem, że to będzie szok. Widać? Widać. Masa, po prostu masa muszek. One się tutaj zaczęły rozmnażać. Zaatakowały. Będę musiał wyczyścić cały tutaj właśnie całą moją piwnicę. Natomiast że dżdżownicą jest tu dobrze, zobaczcie. Penetrują, penetrują. Ja dołożę jeszcze jedną tackę i pociągniemy to dalej. No niestety, dżdżownice nie radzą sobie z owadami. <laughs> Musimy o tym pamiętać, że no, ja z jednej strony powiem Wam, że rzadko mam taką scenkę jak tutaj do pokazania Wam, bo jakoś tak jest. W tych zewnętrznych kompostownikach prędzej się zdarzy jakiś owad, natomiast tutaj w piwnicy mam, ale nie tak nagminnie, jak wydarzyło się teraz. Powód właśnie taki. Zbyt łatwa dostępność much do tych odpadów. Każdy z tych pojemników ma dużą ilość dżdżownic, więc ja z jednej strony się nie martwię o to, że te odpady, nawet świeże, tak jak widzicie, dzisiaj nie zmieliłem, one się przetworzą. Kiedy się przetworzą? No ja podejrzewam, że zajmie im to jakieś 2-3 tygodnie, do 3 tygodni. Chociażby z tego względu, że tutaj temperatura nie jest zbyt wysoka. Tutaj mam temperaturę około 15 stopni, to często Wam powtarzam. 15 stopni to jest taka dolna, dolna temperatura do tego, aby uznać, że dżdżownice będą zadowolone. Co nie znaczy oczywiście, że nie poradzą sobie w niższych. To wiecie. Tylko chodzi nam o tempo rozkładu odpadów. Ja tutaj mówię, a w międzyczasie zastosuję troszeczkę taką inną metodę.
Dam sobie tutaj włókninę, a na tą włókninę dołożę, poprzycinam karton, karton, karton. Wracając jeszcze do włókien kokosowych. Ja staram się wykorzystywać właściwie tylko rzeczy naturalne, czyli tutaj uprawiamy recykling, upcykling, czyli dajemy drugie życie temu, co mogło zostać wyrzucone. Tak jak widać chociażby te moje kartoniki, które staram się tu upchać na bieżąco w sposób dość nieudolny. Ale w ten sposób zobaczymy. Mamy tutaj dostęp powietrza i zamknąłem dżdżownicę. Pytanie, czy izolując od muszek. Tak zrobię następne pudełka. Jeszcze raz pokażę Wam ilość, jak. Niestety źle złapałem za telefon i kadru pękł. Minęło trochę czasu. Chcę Wam na koniec pokazać, jak wyglądają te kuwetki. To było około 50 litrów odpadów. Wszystkie kuwety, to znaczy jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przysypałem ziemią po szczyt. I w ten sposób no, będę jedynie sprawdzał czas, ale myślę, że to będzie dosyć długo. Widzicie, wszystkie kuwetki są ładnie przysypane. To na pewno zabezpieczy w jakiś sposób, żeby tutaj nie rozwijały nam się owady. Będziecie pytać, jak grubo, no to zobaczcie, tu jest jakieś 2 cm. No i tyle. Czy uratowałem swoje <laughs> pomieszczenie przed muchami? Już powiem Wam, że zdążyłem przewietrzyć. Jest ich tutaj już nie lata tak dużo. Natomiast no, będę to kontrolował. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Wermikompostujcie, hodujcie dżdżownice, utylizujcie odpady. Szczęście w naturze. Znaczy szczęśliwa natura, szczęśliwe dżdżownice. I jeszcze coś Wam powiem na koniec. Część tego kupiłem. Szkoda pieniędzy. Lepiej to zrobić. Teraz już na pewno do zobaczenia. Pozdrawiam.